W co ubieram Bobasa na spacer? Mamy pięć stopni na zewnątrz i trochę pada deszcz. Zaczynamy od bazy, czyli od bodziaka. Ja mam taki bawełniany, zwykły body. Mamy taką pogodę, że nie jest niby to pięć stopni, ale jest taka plucha, jest wiatr, nie jest za przyjemnie dzisiaj. Postanowiłam założyć takiego pajaca z Engela bez stópek. On jest cały wełniany. Do tego zakładam czapkę. Dzisiaj czapkę nie wełnianą, bo wełna przepuszcza wiatr, a dzisiaj jest bardzo wietrznie na zewnątrz i pada deszcz. Dlatego postanowiłam taką czapkę Aviator z Elodie Details. Ona... Nie wiem, czy będzie mi dane to nagrać. Ona też ma zakryte uszy, więc będzie świetnie, świetnie chroniła przy takiej pogodzie. Mam takie grube skarpety z misiem w środku. Na to zakładam wełnianą kurteczkę z Engela, w związku z tym, że my mamy cieplutki śpiworek w wózku, dlatego na dół już nic nie zakładam, bo będzie Bobas ochroniony. Śpiworek sięga aż dotąd, dlatego liczy się to, że mamy czapkę, która jest wiatroszczelna. Oto pięknie prezentuje się Bobas gotowy na spacer. Wskakujemy teraz do wózka, do śpiworka. Śpiworek możemy w ogóle zasłonić tak do samego końca, żeby nawet kawałek buźki był zasłonięty. Oczywiście kremujemy buźkę kremikiem na zimę.